Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj chciałem przybliżyć Wam na dość dużym poziomie ogólności typy radiostacji wojskowych używanych w polskich wojskach lądowych. Z góry podkreślam, że staram się unikać informacji drażliwych. Wpierw małe wprowadzenie. Przesyłanie sygnału radiowego polega na wysyłaniu informacji za pomocą fal elektromagnetycznych. Wpierw informacja, czy to dźwięk, czy to dane, jest zamieniana na sygnał elektryczny, np. przez mikrofon. Ten sygnał elektryczny jest nakładany na falę nośną, czyli falę elektromagnetyczną o określonej częstotliwości. Fala nośna może być modulowana w dziedzinie amplitudy AM lub częstotliwości FM. Zmodulowana fala jest wysyłana na wzmacniacz, a następnie do anteny, która zmienia sygnał elektryczny na fale radiowe rozchodzące się w przestrzeni. Antena odbiornika ustawiona na prawidłową częstotliwość roboczą przechwytuje te fale radiowe i zamienia je z powrotem na sygnał elektryczny. Ten zaś poddawany jest demodulacji, czyli oddzieleniu informacji od fali nośnej. Dzięki temu słyszymy dźwięk lub odbieramy dane. Możliwe do uzyskania parametry połączenia radiowego są zależne od częstotliwości roboczej. I tak, im mniejsza częstotliwość, tym zwykle większy jest teoretyczny zasięg łączności. Fala o większej długości ma większą energię i jest bardziej odporna na różnego typu zjawiska fizyczne. Ale im większa częstotliwość, tym większą przepustowość transmisji danych można uzyskać. Ale jak już wspomniałem, odbywa się to kosztem mniejszego zasięgu. W łączności wojskowej wyróżnić możemy umownie poziomy łączności. Najniższy to łączność na poziomie wozu bojowego, który zwykle wyposażony jest w radiostację pracującą na falach ultrakrótkich. Wyżej mamy poziom wozu dowódczego lub dowódczo-bojowego, używanego przez dowódcę kompanii lub batalionu. Tu zwykle obok radiostacji UKF do łączności z podkomendnymi stosowana jest druga radiostacja pracująca w zakresie fal krótkich, czyli KF, zapewniająca większy zasięg do łączności ze stanowiskiem dowodzenia batalionu, pułku lub brygady. Łączność na stanowisku dowodzenia to oddzielny temat, którego nie będę przybliżał zbyt dokładnie, ale w zarysie zwykle dysponuje on radiostacjami taktycznymi w wersji z dodatkowymi wzmacniaczami, które są wykorzystywane do łączności w dół, oraz bardziej zaawansowanymi środkami łączności, jak radiolinie czy łączność satelitarna do łączności z innymi stanowiskami dowodzenia. Uzupełniają je środki łączności pozwalające na nawiązanie kontaktu z innymi rodzajami wojsk, np. z lotnictwem. Radiostacje krótkofalowe większej mocy mogą być zagrożeniem dla stanowiska dowodzenia, dlatego zwykle umieszczane są w pewnej odległości od samego stanowiska i łączone z nim kablowo lub bezprzewodowo. Najstarszym typem radiostacji wojskowej, jaki prawdopodobnie można jeszcze spotkać, będzie radiostacja analogowa R123 o mocy 20 W, pracująca w zakresie częstotliwości między 20 a 51,5 MHz, a więc w zakresie fal ultrakrótkich. Radiostacje takie były montowane na radzieckich typach wozów bojowych, takich jak T-72, BWP-1 czy BRDM-2. Na wozach dowódczo-bojowych, jak T-72D czy dowódczych jak WD-43, stosowano dwie lub trzy radiostacje R123, a w niektórych zastosowaniach jedną z nich zastępowano R173 o mocy 40 W i pracującą w zakresie częstotliwości od 30 do 76 MHz. Ta ostatnia odróżniała się dużo nowocześniejszym panelem przednim z sygnalizacją opartą na diodach LED. Inne możliwe wyposażenie wozów dowodzenia to radiostacje krótkofalowe, KF lub w anglojęzycznej literaturze określane jako radiostacje wysokich częstotliwości, czyli HF, np. R130 pracujące w zakresie od 1,5 do 11 MHz. Podczas postoju możliwe było dodatkowe zwiększenie zasięgu takiej radiostacji poprzez podniesienie masztu z dłuższą anteną, co zapewniało większy zysk energetyczny. W latach 90. zauważono potrzebę wyposażenia nowych wozów bojowych w nowe typy radiostacji. Rozpisano przetarg, w którym wybrano francuskie radiostacje pokładowe firmy Thomson TRC 9500 należące do systemu PR4G oraz ich plecatkowy odpowiednik, czyli TRC 9200. Zadbano początkowo o ich montaż, a docelowo nawet produkcję w Polsce w zakładach Radmor, tutaj pod oznaczeniem RRC 9500 i RRC 9200. PR4G to francuski skrót od
Poste radio de quatrième generation.
oznaczający radiostację czwartej generacji. Radia te trafiły na późniejsze egzemplarze czołgów PT-91, modernizowane wozy BRDM-2 M96, 97, 98 czy wozy dowodzenia systemu IRIS 2000, a także na wozy dowodzenia WD-2001 i ZWD-10R systemu Łowcza Rega, czy wozy dowodzenia ADK-11T i ZWD-99 BAT systemu Topaz, a ponadto również na wozy Hawker Scorpion 3 używane w Iraku oraz na pierwsze Rosomaki. Radiostacja RRC 9500 ma maksymalną moc 50 W i pracuje w zakresie częstotliwości od 30 do 88 MHz, co pozwala jej na nawiązanie analogowej łączności ze starszymi R173 i R123. Prawdziwą nowością jednak było wprowadzenie zdolności do łączności cyfrowej, zarówno dla transmisji głosu, jak i danych. Ucyfrowienie pozwoliło również na zastosowanie kryptografii. Radiostacje miały algorytmy automatycznej zmiany częstotliwości w wypadku wystąpienia zakłóceń. W latach 90. był to naprawdę widoczny postęp. Produkcja RC 9500 trwała do 2006 roku, kiedy to została zastąpiona przez model RRC 9310AP o tym samym paśmie pracy i mocy maksymalnej. Nowością jest modułowa konstrukcja. Radiostacja w wersji pokładowej jest w istocie radiostacją plecakową RRC 9210 zamontowaną w uchwycie łączącym ją ze wzmacniaczem WZM 126AP. I o ile radiostacja jest licencyjna, to wzmacniacz był już polskiej konstrukcji. Model ten zachował kompatybilność radiową, jak również kompatybilność mechaniczną akcesoriów ze swoim poprzednikiem, wprowadzając jednak nowość w postaci szerszego pasma transmisji danych. Było to szczególnie pożądane w wozach dowódczych. W latach 2000 wprowadzane były na szeroką skalę systemy wspomagania dowodzenia używane na stanowiskach dowodzenia oraz na wozach dowódczych pododdziałów, a także następowała ich integracja w jedną całość z systemami dowodzenia artylerią czy obroną przeciwlotniczą. Radiostacje te trafiały m.in. na Rosomaki oraz później na zmodernizowane czołgi T-72M1R, a także w ramach SKO Topaz na moździerze Rak, haubice Krab i K9. W 2018 roku wojska francuskie zaczęły przyjmować na wyposażenie radiostacje Fastnet HD, w tym pojazdowy model Thales TRC 9315. Model ten jednak nie trafił już do produkcji w zakładach Radmor jak poprzednie i nie znalazł zainteresowania polskich sił zbrojnych. Radio to umożliwia zwiększenie prędkości transmisji danych oraz ma inne nowe funkcjonalności, ale niestety nie zachowuje pełnej zgodności z poprzednikami, a w przypadku pracy w trybie kompatybilności ze starszymi rozwiązaniami traci część swoich zalet. W Polsce wprowadzono jedynie zmodernizowaną wersję radiostacji 9310 pod oznaczeniem 9311. O ile radiostacje PR4G zastąpiły głównie pojazdowe R123, a także wprowadzono je jako radia plecakowe, o tyle w latach 90. również zaczęto szukać rozwiązań pracujących w zakresie fal krótkich. W latach 90. wprowadzono cyfrowe radiostacje Harris RF 5000, a później RF 5200. Modele te, podobnie zresztą jak późniejsze, pracują w zakresie częstotliwości między 1,6 a 60 MHz i mogą być konfigurowane ze wzmacniaczami o mocy nawet 400 W. RF 5200 razem z dwoma radiostacjami RRC 9500 trafiły na przykład na najbogatszą wersję wyposażenia wozu dowodzenia z systemu Irys 2000. Jednak dopiero w latach 2000 nowa radiostacja Harris RF 5800 HMP rodziny Falcon 2 wprowadzała nowy format kodowania danych Citadel, zachowując możliwość współpracy ze starszymi modelami pracującymi w formacie Datotek. Nieco później do użytku trafiła również wersja radiostacji w specyfikacji US Army oznaczona PRC-150. Wprowadzała ona amerykański standard kodowania Type 1 obok używanego w komercyjnej wersji kodowania Citadel. W tym modelu te kodowanie Citadel określane było jako Coalition. Radiostacje RF 5800 HMP trafiły m.in. na zmodernizowaną konfigurację wozów dowodzenia ZWD-3 systemu Irys 2000 razem z dwoma radiostacjami RRC 9310. Model ten używany był również przez stanowiska dowodzenia w wersji zabudowanej na podwoziu Honker Większość rosomaków na wyposażeniu PKW Afganistan była wyposażona w radiostacje Harris obok standardowych Radmorów. Po powrocie do kraju wozy te bywały wykorzystywane jako dowódczo-bojowe przez dowódców brygad, batalionów lub kompanii. W drugiej połowie lat 2000 do użycia weszły urządzenia rodziny Falcon 3, czyli odpowiednio model komercyjny RF 7800 HMP oraz wersja amerykańskich sił zbrojnych oznaczona PRC-160. Amerykańskie radiostacje Harris stały się standardem w Polsce, jeśli chodzi o urządzenia pracujące w paśmie fal krótkich, już w latach 90. uzupełniając produkowane w Polsce na licencji francuskiej radiostacje firmy Thales. Po roku 2010 jednak obserwować możemy stopniowe pojawianie się w użyciu radiostacji Harris, również pracujących w paśmie fal ultrakrótkich. Trafiały one do wojsk specjalnych, wojsk obrony terytorialnej, a wraz z czołgami Abrams w większej liczbie również do wojsk lądowych. 20-watowe modele plecakowe z opcją instalacji w pojeździe z dodatkowym wzmacniaczem to PRC 117G Falcon 3, pokrywający pasmo 30 MHz do 2 GHz. Rodzina Falcon 4 rozszerzyła pasmo do 2,5 GHz, oferując jednokanałowy model PRC 158 oraz dwukanałowy PRC 167. Rozszerzenie pasma na zakres ultrawysokich częstotliwości pozwoliło na transmisję danych ze znacznie większą przepływnością, choć oczywiście na stosunkowo niewielkie odległości. Pozwala to jednak na stworzenie szybkiej sieci informatycznej między pojazdami działającymi w ramach jednego ugrupowania. Uzupełnienie tych modeli są doręczne radiostacje, jednokanałowa PRC 152A Falcon 3 i dwukanałowa PRC 163 Falcon 4, pracujące w paśmie 30 do 512 MHz. Do nich również są dostępne zestawy do instalacji na pojazdach. W tej aplikacji zwykle są stosowane na lżejszych wozach lub jako drugie zapasowe radio. Wojsko kupowało także konkurencyjne, tym razem autorskie rozwiązania Radmoru, nie licencje, w postaci radiostacji R3501 i R3505, a obecnie mamy do czynienia z zakupami radiostacji PERAD 6010 powstałej w ramach programu Tytan i radiostacji Kompan Z w wersji doręcznej H09Z1 i pojazdowej, czyli ze wzmacniaczem V09Z1. Radiostacje UKF firmy Harris w wersji pojazdowej trafiały przede wszystkim na czołgi M1 Abrams oraz wszelkie wozy pomocnicze zakupione razem z nimi, jak wozy ewakuacyjne M88A2 Hercules, a także na opracowane w Polsce wozy dowodzenia Kroton na podwoziu Rosomaka, które przeznaczone są do współdziałania z oddziałami wyposażonymi w czołgi Abrams. Nie da się ukryć, że dynamicznie rozwijane Harrisy pozostawiły w tyle francuskie radiostacje rodziny PR4G Fastnet. Mimo wszystko interesy Radmora są częściowo zabezpieczone, ponieważ wykupienie w 2010 roku zakładów przez grupę WB niejako zacementowało wykorzystanie tych radiostacji w systemach dowodzenia artylerią dostarczanych właśnie przez WB.
Pewne kontrowersje budzi wykorzystywany w radiostacjach UKF firmy Harris sposób kodowania. Radia te opierają się głównie na kodowaniu Type 1, które jest kontrolowane przez amerykańskie NSA. Nie ma tu możliwości użycia alternatywnego kodowania, jak w radiach krótkofalowych tej samej firmy, gdzie obok Type 1 dostępny był Citadel. Jest to jeden z argumentów, jakie mogą przemawiać za zakupem radiostacji PR4G Fastnet, gdzie to polski użytkownik ma kontrolę nad kluczami kryptograficznymi. Sama kryptografia nie różni się jednak znacząco i zazwyczaj opiera na AES-256, czyli Advanced Encryption Standard z kluczem 256-bitowym. Podkreślić należy, że na rynku dostępne są również komercyjne wersje radiostacji firmy Harris, które nie wymuszają użycia Type 1. Ale podczas zakupów radiostacji firmy Harris Polska szczegółowo właśnie wyspecyfikowała, że chce urządzenia w standardzie armii amerykańskiej pracujące właśnie w Type 1 ze względu na interoperacyjność. Pamiętać również należy, że radiostacje UKF używane są głównie na poziomie dowódcy kompanii. Wyżej często do komunikacji używane są radiostacje krótkofalowe oraz inne typy łączności. Nie lekceważąc zagadnienia kryptografii w łączności, to zauważyć trzeba, że jest ona tym ważniejsza, im wyższego szczebla ona dotyczy. Dostarczane Polsce czołgi Abrams, zarówno używane czołgi M1A1, jak i nowe M1A2 SEP-3, wyposażone są w radiostację Falcon firmy Harris i najprawdopodobniej jest to model PRC-158 uzupełnione modelem doręcznym ze wzmacniaczem. Czołgi K2GF dostarczone z Korei były zaś wyposażone w radiostację RRC 9311, co jest potwierdzone zdjęciami, czyli radiostacje tego samego typu co na przykład czołgi T-72 M1R. Pojawiały się jednak informacje, że późniejsze egzemplarze czołgów koreańskich otrzymały już Falcony takie jak na Abramsach. Z kronikarskiego obowiązku muszę również wymienić radiostacje SEM-80 i SEM-90, jakie są używane na przekazanych Polsce czołgach Leopard 2 oraz towarzyszących im wozach. Są to radiostacje UKF pracujące w zakresie 30 do 80 MHz o mocy 4 W dla SEM-80 i mocy 40 W dzięki dodatkowemu wzmacniaczowi dla SEM-90. Na wozach dowódczo-sztabowych M577G2 są zaś używane dedykowane dla wozów dowódczych radiostacje SEM-93 pracujące w tym samym paśmie i również o mocy 40 W. Są to radiostacje pracujące przede wszystkim w trybie analogowym dla głosu, ale z możliwością wąskopasmowego przesyłu danych. Producentem jest Alcatel, później przejęty przez Thalesa. Co ciekawe, sami Niemcy wciąż używają radiostacji tego typu, uzupełnionych przez wprowadzoną w 2001 roku radiostację SEM-93E, która trafiła na najnowsze typy wozów bojowych, jak Leopard 2A7V. Takie zacofanie wynika z przedłużającego się programu rozwojowego radiostacji nowej generacji. Obecnie Niemcy formują na Litwie zupełnie nową brygadę ciężką. Na jej potrzeby ze względu na konieczność łączności sojuszniczej kraj ten zakupił dużą partię radiostacji rodziny Falcon amerykańskiego Harrisa, a więc te same modele radiostacji, które występują m.in. na polskich Abramsach.
Na koniec chciałem powiedzieć, że informacje na temat amerykańskich zgód na eksport radiostacji kupowanych od rządu USA są oficjalnie podawane przez Amerykanów, podobnie zresztą jak na przykład informacje o czołgach Abrams czy uzbrojeniu dla F-16. Są one łatwo dostępne w internecie. Informacje tyczące się łączności stosowanej przed 2010 rokiem, w tym w kontekście polskich kontyngentów wojskowych, były ówcześnie traktowane nieco bardziej swobodnie niż ma to miejsce dzisiaj, zaś łączność poradziecka obecnie może być traktowana w zasadzie jako muzealna i nie stanowi najmniejszej tajemnicy dla naszych potencjalnych przeciwników. Mam nadzieję, że materiałem tym usystematyzowałem wiedzę wszystkich zainteresowanych w temacie, jednocześnie bez wchodzenia w zbytnie szczegóły, za co ktokolwiek mógłby mieć pretensje. Trzymajcie się i do następnego razu.